Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na moim kanale. Mam nadzieję, że w miarę prosto siedzę, bo ciężko mi było dzisiaj coś przy tej pogodzie kadr dobry dla mnie znaleźć. Fajne jest światło, to jest akurat spoko, że dzisiaj pogoda pochmurna, ale jednak tak fajnie czasami, wiecie, przez te okna słoneczko się przebija i przez to lubię właśnie, jak jest taki fajny dzień, nagrywać. I będę się starała dzisiaj nagrać jak najwięcej będę mogła, bo jednak chyba wolę taką formę, że nagrać w jeden dzień na przykład 2-3 filmy i później mieć czas, żeby je obrobić, niż tak jak było to ostatnio, że nie nagrywałam praktycznie przez święta, Nowy Rok nic, to znaczy coś tam nagrałam, ale nie było to, wiecie, jakby pod vloga nagrane w żaden sposób i przez to też nic nie montowałam, nic nie składałam, więc dlatego też taka krótka przerwa była międzyświąteczna, ale to też dlatego, że chciałam z moją rodziną, z moimi rodzicami, z moim chrześniakiem spędzić jak najwięcej czasu. Poza tym tłumacząc też troszeczkę się, grudzień nie był wcale łatwy u mnie w pracy. W handlu grudzień jest bardzo ciężkim miesiącem i też pod koniec roku mieliśmy inwentaryzację, też ta inwentaryzacja kończyła się też w moje urodziny, gdzie w moje urodziny też praktycznie było bardzo spokojnie. Byliśmy w swoim jakby takim najbliższym gronie.
Też pewne jakby takie dziwne, niejasne sytuacje wyszły, jeśli chodzi o pracę, ale to już pomińmy. No, taki trochę końcówka roku dosyć stresująca. Nie byliśmy z Mirosławem, na to wyszło w ogóle nigdzie. No i tak, i praktycznie spędziliśmy głównie w domu z najbliższymi, ale ja chyba tak wolę. I im jestem starsza, tym bardziej właśnie taki czas lubię, więc nie mam za bardzo o czym Wam <laughs> opowiadać, jeśli chodzi o święta i przywitanie nowego roku. Co jeszcze? Tak, także tak jak mówiłam, moi drodzy, końcówka roku była dosyć nerwowa, dosyć stresująca. Tutaj widzicie girlandę. Nie miałam wcześniej możliwości, żeby ją Wam pokazać, jak ona wyszła, ale w przebitkach może zobaczycie po prostu cokolwiek więcej. Również światełka, które mieliśmy na oknie, mówię mieliśmy, bo one się długo nie utrzymały, one spadły z okna, niestety, bo tutaj wiecie, nie mamy, mamy rolety, a nie mamy karnisza. I żeby gdziekolwiek powiesić te lampki, było ciężko. <clears throat> Więc finalnie Mirosław przed świętami znalazł na nie miejsce w kuchni na barierce, takiej na barierce tej schody, które prowadzą na górę, i ona oświetla pięknie kuchnię rano i wieczorem, także jako lampka nam służy. Choinki nie mieliśmy w takim, powiedzmy, pokoju, salonie, gdzie spędzaliśmy Wigilię, ale była za to u mojej siostry w pokoju. Także taki akcent choinkowy był. Mam nadzieję, że uda się w przyszłym roku, jak już Szymon jest troszeczkę większy i już nie dotyka tak tych bombek, że będzie to coraz jakby lepiej i już choinka będzie w przyszłym roku. Postaramy się z Mirosławem o to, żeby to wszystko jakoś zorganizować. Moje cele na ten rok, w zasadzie muszę Wam powiedzieć, że mam ich sporo, ale niekoniecznie na ten rok. To są cele, które są na najbliższy czas i kiedy one się zrealizują, tego nie wiem, bo to są dosyć ciężkie i długotrwałe cele. Ze względu, wiecie, na też chociażby nasz dom, żeby, no może w 2024 się nie osiedlimy, ale żeby wszystkie sprawy były załatwione, które się ciągną, a to nie są łatwe sprawy. Może kiedyś Wam o tym opowiemy razem z Mirkiem, bo też z Mirkiem właśnie planuję też kolejną serię takich filmów nagrać.
I co jeszcze? Takie, wiecie, przyziemne naprawdę rzeczy związane też nawet chociażby ze zmianą pracy. Bardzo bym chciała, żeby to się w tym roku zrealizowało. No ale jak się nie zrealizuje, to przecież włosów z głowy sobie rwać nie będę. Zrealizuje się w przyszłym roku. Czy będę robiła jakiekolwiek podsumowania starego roku 2023? Wydaje mi się, że nie. Nie ma takiego sensu, bo wszystko, co mnie spotkało w nim, było po coś. Nie spotkały mnie żadne... Znaczy spotkało mnie kilka tam takich sytuacji dosyć ciężkich, ale to bardziej, które dotyczyły mnie i które teraz są troszeczkę wyciszone, uspokojone, nie wiem jak to powiedzieć. Troszeczkę jakby się już polepszyło, ale ja nadal nie wierzę w to, że ludzie się zmieniają od tak sobie. Ale może Wam właśnie kiedyś opowiem, może w formie podcastu, bo to będzie dosyć długa historia na przestrzeni całego roku, która się wydarzyła. Także no jest co opowiadać, muszę sobie w ogóle to wszystko jakby w podpunktach, żebym niczego nie zapomniała i Wam o tym powiem, bo to trzeba o takich rzeczach mówić, żeby je nagłaśniać. Nie można dopuścić do tego, żeby ktoś był linczowany z jakiegoś powodu, już abstrahując z jakiego. Ale nie będę robiła żadnych podsumowań roku. Powiem Wam w tym filmie też o tym, co ostatnio mi się w sercu kołatało. I tak, rok 2023 przebiegł mi w zasadzie pod hasłem koncerty. Byłam na wielu koncertach, oczywiście na wszystkich artystach, wszystkich zespołach byłam polskich. Mieliśmy jechać na koncert Scorpionsów w maju, ale nie pojechaliśmy. Ze względu na to, że mieliśmy jechać rok wcześniej, ale Mirosław zabukował na zły termin ten koncert. Później jak patrzyłam na hotele, to tam chyba 2 albo 3 dni w Berlinie było bardzo drogo. Stwierdziłam, że mamy na co pieniądze wydawać i nie jedziemy. Oczywiście te pieniądze, które były zmarnowane z tego koncertu, straciliśmy, ale zyskaliśmy o wiele zyskaliśmy jakby kilka tysięcy, jakby na to nie patrzeć.
Jeśli nie pojechaliśmy do tego Berlina. Pojedziemy sobie do Berlina, ale już tak wiecie, na luzaku już nie będziemy żadnymi terminami jakby tutaj się podpierać i nie będziemy gonić, żeby w tym terminie akurat być gdzieś tam. Pojedziemy sobie wcześniej sobie coś tam, bo najlepiej jest wcześniej bukować i tyle. Ten koncert nam przepadł, ale byłam za to i z tatą, i sama byłam na koncertach polskich artystów, idąc od grudnia tamtego roku, jeszcze 2022, to był Varius Manx. Później w styczniu była Kasia Kowalska. Później w maju była, w marcu była Ira. Później w luty, zapomniałam o lutym. Jeszcze raz. W styczniu była Kasia Kowalska. W lutym był Bajm. W marcu była Ira. W kwietniu nie było nic. W maju była Patrycja Markowska. W czerwcu Ania Wyszkoni. W lipcu... Czy coś było w lipcu? Nie, nie było nic w lipcu ani sierpniu. We wrześniu była jeszcze Ania Dąbrowska w kwietniu. Ania Dąbrowska, zapomniałabym o niej. I w czerwcu Ania Wyszkoni. Później był Varius Manx. I ostatni koncert, na jakim byłam w grudniu z moją siostrą i z moim tatą w Teatrze Muzycznym, to była Cleo. Także te wszystkie koncerty wspominam bardzo dobrze, na niektórych się bawiłam lepiej, na niektórych gorzej, ale te chyba z teatru, te z wytwórni właśnie wspominam jak najlepiej, no i już. Słuchajcie, oszczędności oszczędnościami. Żałuję trochę, że pokupowałam tyle kosmetyków, a ich po prostu nie używałam w tym 2023 roku, ale już kolejne koncerty są zabukowane.
Będę Wam mówiła oczywiście, gdzie byłam i tak dalej, ale już mam zabukowany koncert na luty i na marzec. Nie wiem, czy właśnie chcecie takie filmiki też wspominkowe z tego koncertu, jak ja w dwóch słowach się o nich wypowiadam. W dwóch słowach. Przeważnie to są całe długie filmy. Ale mam nadzieję, że mi nie umknęło. A, no i jeszcze byłam oczywiście na, to było w sierpniu, na, mam zaćmienia, widzicie? Babie Lato. Cała ta seria Babie Lato, które grało właśnie, była też Kasia Nosowska, jakieś tam inne jeszcze zespoły grały, ale najważniejsze Babie Lato na sam koniec. Tak. Wszystko w sobie masz, tylko złap to, co ci przynosi czas. Może właśnie to cudowne lata. Wszystko w sobie masz. No. I to właśnie tak leciało. Także 2023 koncerty, 24 otwieramy koncerty. I inne rzeczy.
To miś.
Szymi miś.
To miś.
Szymi miś. Hej. Hej. Ciocia, ciocia. Ciocia, ciocia.
Film? Nagrywam. Ty film chcesz obejrzeć czy nagrać film? Ale masz fajnego kaczora Donalda. <laughs> Z wują sobie gadałeś? Ale coś mam przeten. A tu u wuja chcesz na tym, na tablecie film obejrzeć? Tutaj ciocia świeczki robiła. No. Tak, tutaj świeczki robiła i jest brudna ta pergamin. Tu chcesz film oglądać? <laughs> No co ty? Wujo, włącz no mu jakiś film.
Nie mam. Nie ma filmu.
Ja nie mam, nie znam hasła, Szymuś. Nie znam.